All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Very good. Go ahead. Good golly.
Siemaneczko, cześć i czołem, witam na moim kanale. Skajek dzisiaj, tak jak widać, bez e, przydługich wstępów. E, powiem wam tak. Po tym naszyjniku możecie sobie tutaj e, wnioskować, że zaczął się już sezon muminkowy, więc to jest idealny moment, żeby skończyć sezon e, duetów. A ja ich trochę jeszcze mam. Więc ja dzisiaj zamiast sezonu muminków, albo do niego sobie dojdę, robię sezon duetowy. E, to jest questik raz, dwa, trzeci. Questik trzeci. E, mi się generalnie udało świeczki sobie na wszystko nazbierać, więc jeśli chodzi o akcesoria, to elegancko mi się tutaj wszystko udało. Bez żadnych komplikacji. O. Mm, więc, e, że tak powiem, u mnie wszystko git. E, dajcie znać, czy wam się wszystko udało, chociaż to już było trochę, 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 w momencie, kiedy to wrzucam, to już mogło być trochę temu. A zwłaszcza, że teraz mam jakieś takie problemy. <laughs> Przyjemnie mi się nagrywa, ale gorzej mi się montuje. I chciałam przejść na, by-, na streamowanie i na przykład ze streamów wyciągać odcinki. To by było zajebiste, jakbym mogła tak robić, ale niestety nie mogę. I to jest problem. To jest problem, e, dlatego jeszcze, jeszcze jesteśmy w tym układzie, kiedy mamy odcinki montowane. Natomiast e, jak się przeprowadzę, gdzie ten jest? Natomiast jak się przeprowadzę, to e, na pewno e, przejdziemy sobie na jakieś streamki i na pewno sobie przejdziemy na jakieś takie właśnie e, no, na żywo i wydaje mi się, że na żywo będzie e, lepiej. Niektóre rzeczy będą wchodziły, a y, gierki będą tak czy inaczej, więc jakby odcinki i tak dalej. Tylko się jeszcze zastanawiam, gdzie streamować, czy na Twitchu, czy na YouTubie. No, a generalnie mój e, ogólny problem teraz jest taki, że mam milion odcinków, nie mam ich zmontowanych, a na przykład sobie wstawiam zdjęcia na e, Instagrama i potrzebuję... Oj.
Oj, chyba mi się nie udało. Czy mi się udało? Udało się? Bo trochę, trochę, trochę... Chyba nie. Nie, udało się. Udało się, udało się. Bo e, tak, wracając do mojego problemu, mam zmontowane, e, mam niezmontowane odcinki, a w odcinkach mam po prostu e, klatki sobie czasem robię tak, żeby wyciągnąć w odcinku i niekoniecznie te klatki wyciągam. A pasowo przydałoby mi się, żeby je wyciągnąć właśnie. To jest zastosowany ten sam efekt, co w sezonie e, sh-, sh-, shatteringu, tego z tym kryształkiem, co teraz te, em, a, co teraz spadają te kamieniory. I rozumiem, że to jest wspomnienie, że oni razem sobie ćwiczyli, byli przyjaciółmi, coś takiego. To jest, podejrzewam, że pójdzie w tą stronę. Już sobie właśnie razem grali. No, chyba to jest właśnie ten moment, w którym, że tak powiem... A, że... O! Na piwku, na piwku mu daję, na piwku mu daję, na piwku, na piwek mu daję. Ale to nie są, patrzcie, pa, ej, pa, ej, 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 stop, patrzcie. To są duchy, które są z tego, z innego sezonu. Oni są z, e, tego, e, nie, z Arki, e, z wodnego sezonu. O, czyli mamy, że tak powiem, tak zwaną koba, ko, koba, ko, kolaborację. I tutaj mamy też, to jest ten? Patrzcie, no to jest ten gościu, co, y, co go na a, łódce można zobaczyć. Więc oni gdzieś razem przy-, pojechali. Rozumiem, że łapać swoje marzenia. Okej, i tutaj rozumiem, że, y, ten, y, wioska tego, której my teraz mamy swój domek, ta, którą odbudowywaliśmy, Village of Dreams, ja kompletnie nie pamiętam już tych nas sezonów. E, I dawali se koncert i mamy tak, słuchajcie, mamy te duchy dwa, e, z Arki, gościu z sezonu, tu jest ench-, Enchant, czyli z Lost Arki, no to znaczy oni są z tych z podwodnych. Tu mamy tego, Owla pierwszego, a ciebie nie pamiętam, gościu, ciebie nie znam.
Więc oni mamy taki, taki w sumie... Um... O! Aha, i że oni razem stawiali tą halę muzyczną tutaj, rozumiem. Że to było ich marzenie i prawdopodobnie gdzieś tu się spełniło. Ale mamy właśnie taką y, kolaborację różnosezonową, że jakby możemy tutaj różnych przedstawicieli zobaczyć. Ciebie nie znam. Strasznie dziwnie wyglądający duch. Bo e, ciebie kojarzymy. E, lubię jej włoski. I te włoski też kojarzę. Nie pamiętam co, skąd one są, ale jakby kojarzę tych, tych, tych gości. Kojarzę, kojarzę. Ale tamten duch był strasznie dziwny, był tamten duch. Okej, no i tutaj mamy to, że to są... Aha, że to... Okej, kraby przegoniły widownię. Te spadły na nich. Zniszczyły fortepian, zniszczyły wszystko, tak rozumiem. To jest tego typu wspomnienie. I co dalej? Aha, i chyba jej instrument zniszczyły. O to chodzi chyba. Musimy instrument chyba naprawić. Okej, to jest koniec? To jest koniec, tak? Rozumiem, że to jest koniec. Trzeba teraz iść do tego gościa, tak? Ja mogę ci grać na e, wiolonczeli. Ja mam swoją. Kupioną od ciebie, ale mam swoją. No, a no, pewnie będziemy naprawiać, no. Muszę przestać mówić tyle no. No. <laughs> Nie no, też zrobiłam specjalnie. Ale też jest koniec, tak? Tego, tej części, tej, tego kłościka? Chyba tak, no. Krótki. E, krótka. O! Ale nie możemy się kłaniać. Ja generalnie e, teraz były Days of e, Style e, poka- i pokazy mody były. I e, na te pokazy mody chodziłam sobie tak, że mam to konto na Steamie, które teraz, że tak powiem, oglądacie, i mam drugie konto założone na komórce, bo gry nie, nie doinstalowałam gry z komórki, z telefonu, tylko właśnie mam e, tam założone drugie konto i na tym drugim koncie na przykład chodzę sobie, mm, mam aparat na postaci, bo to jest darmowy prop.
e, dla wszystkich i na przykład jak mamy tę opcję, że możemy sobie grać na instrumencie, to ten aparat właśnie z innej postaci pozwala mi e, złapać pozycję, którą się wykonuje, e, tak wiecie, że normalnie tak jakby ktoś patrzył, a nie widzę tego całego układu, więc to jest, powiem, e, powiem wam, że e, może dość późno na to wpadłam, żeby tak robić, ale e, właśnie robię, robiłam tak właśnie, bo robię tak z instrumentami, z niektórymi właśnie zdjęciami, które chcę, żeby były na przykład z innego kadru zrobione. E, albo na przykład jak był właśnie Days of Style, to robiłam różne e, ubranka, różne te e, stylówki e, i na przykład robiłam sobie właśnie na telefonie e, zdjęcia tą drugą postacią i na Instagram od razu to mogłam wstawiać, więc też było spoko, bo nie musiałam tego sobie przesyłać i tak dalej. E, ale, e, że tak powiem, wychodzi to, e, że tak powiem, sztosowo. Na Instagram oczywiście zapraszam, wykorzystam. Myślę, że właśnie tak dobiję ten odcinek do tak, do pełnej dyszki. I miałam jeszcze jakąś myśl, ale ta myśl mi totalnie uciekła. Ale to może... E... Oj, kurde, i teraz się będę zastanawiała, co to było. Ech, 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 ech. Tak, tu mam nutki, to ja wiem, że to mam nutki. Ale cóż to była za myśl, o którą teraz, że tak powiem, wpadłam, nie wpadając. No nic, w tym odcinku się na pewno nie dowiecie. Spróbuję sobie przypomnieć może następny. Ja od razu będę nagrywać ogólnie następny odcinek, więc... Um, więc po prostu do zobaczenia w następnym odcinku, bo prawdopodobnie też będę je wrzucać szybko po sobie, żeby po zmontowaniu nadrobić e, zaległy sezon. Więc e, do zobaczenia w następnym odcinku. Zobaczymy prawdopodobnie, czy uda nam się naprawić tutaj wiolonczelę. Bye!